Obudziłeś się w środku nocy z całkowicie martwą ręką i musiałeś machać ramieniem jak szalony, żeby wróciła do normalnego stanu? A może czułeś już tę dziwną sensację w stopie, jakby tysiące mrówek po niej chodziło? Jeśli oglądasz ten film, jestem pewien, że dobrze znasz tę sytuację. I pozwól, że powiem ci jedno. Nie musisz już z tym żyć. W nadchodzących minutach podzielę się z tobą 7 prostymi i sprawdzonymi strategiami, które mogą raz na zawsze położyć kres temu uciążliwemu drętwieniu. Są to techniki, które możesz zacząć stosować już dziś, we własnym domu, bez wydawania ani grosza. Zostań ze mną do końca, bo szósta rada cię zaskoczy. To coś tak prostego, że zapytasz się, dlaczego nikt mi tego wcześniej nie powiedział? Wiesz, każdego tygodnia dostaję wiadomości od ludzi takich jak ty, opowiadających o tym drętwieniu, które wydaje się nie mieć końca. I zawsze zadają to samo pytanie. Czy to normalne w moim wieku? Pozwól, że będę bardzo szczery. Nie, to nie jest normalne. I przede wszystkim to nie jest coś, co musisz akceptować jako część starzenia się. Opowiem ci prawdziwą historię pani Róży, lat 68. Przyszła do mnie 6 miesięcy temu, zdesperowana. Każdej nocy budziła się o 3 rano z całkowicie zdrętwiałymi obiema rękami. Nie mogła nawet trzymać szklanki wody normalnie. Doktorze, powiedziała mi, boję się, że nie będę już mogła dbać o swój dom, o wnuki. Jej głos drżał, kiedy to opowiadała. Dzisiaj pani Róża śpi całą noc i budzi się bez żadnego mrowienia. Co się zmieniło w jej życiu? Dokładnie te 7 rzeczy, których cię teraz nauczę. Zanim przejdziemy do rozwiązań, musisz zrozumieć, co dzieje się w twoim ciele i wytłumaczę ci to w bardzo prosty sposób. Wyobraź sobie, że twoje nerwy to przewody elektryczne, które przenoszą wiadomości z twojego ciała do mózgu. Kiedy coś naciska te przewody lub gdy nie otrzymują wystarczająco dużo krwi, wiadomości stają się niejasne. To jak kiedy nadepnęło się na przewód starego telefonu i połączenie zaczynało szumieć. Z wiekiem niektóre rzeczy się zmieniają w naszym ciele. Krążenie staje się wolniejsze, mięśnie mogą być bardziej napięte, a małe stany zapalne pojawiają się w miejscach, gdzie przechodzą nerwy. Ale oto dobra część tej historii. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność adaptacji i poprawy. Nawet w wieku 60, 70, 80 lat. Musisz tylko dać mu odpowiednie narzędzia. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to przerwać cykl bezruchu. I nie, nie mówię o siłowni czy skomplikowanych ćwiczeniach. Mówię o czymś, co możesz robić siedząc w swoim ulubionym fotelu, oglądając swój serial.
Za każdym razem, gdy będziesz siedział bez ruchu przez ponad 30 minut, zrób to. Poruszaj kostkami w kółko 5 razy w każdą stronę. Potem otwieraj i zamykaj dłonie, jakbyś ściskał niewidzialną gąbkę. Powtórz 10 razy. Dlaczego to działa? Te proste ruchy aktywują pompę mięśniową twoich nóg i rąk. To jak danie kopnięcia krążeniu, które stało w miejscu. Pani Róża robi to religijnie od 6 miesięcy. Powiedziała mi, doktorze, to takie proste, że nawet mój 8-letni wnuk robi to ze mną, kiedy jest tutaj w domu. Teraz opowiem ci coś, co zmieniło życie setek ludzi, których leczyłem. Przed snem połóż małą poduszkę między nogi, jeśli śpisz na boku, lub pod kolana, jeśli śpisz na plecach. Wydaje się to głupie? Pozwól, że wytłumaczę ci naukę, która za tym stoi. Kiedy kładziesz się bez odpowiedniego podparcia, twój kręgosłup jest krzywy jak wąż. To naciska ważne nerwy, które przechodzą przez region lędźwiowy i mogą powodować drętwienie w nogach i stopach. Poduszka utrzymuje kręgosłup w linii prostej, jak linijka. Nerwy są wolne, bez nacisku. Przetestuj to przez tydzień, a zauważysz zmianę. Wielu moich pacjentów mówi mi, że to jakby zmienili łóżko. Tę technikę nauczyłem się od fizjoterapeuty, który pracuje z olimpijczykami i działa w każdym wieku. 2 razy w tygodniu zakończ kąpiel w ten sposób. Pozwól, aby ciepła woda spływała na twoje stopy i nogi przez 2 minuty. Potem obniż temperaturę, aż będzie chłodna, nie lodowista, na 30 sekund. Powtórz tą sekwencję 3 razy. To, co się dzieje, jest fantastyczne. Kiedy woda jest ciepła, twoje naczynia krwionośne otwierają się jak kwiat. Kiedy robi się chłodno, zamykają się szybko. To gimnastyka naczyniowa, która dramatycznie poprawia krążenie. I oto bonus. Rób to samo z rękami w zlewu kichunennym, jeśli one też drętwieją. Czy wiedziałeś, że istnieje witamina, która jest jak paliwo premium dla twoich nerwów? To witamina B12. A gdzie ją znajdziesz? W produktach, które prawdopodobnie już masz w lodówce. Jajka, ryby jak sardynki i tuńczyk, naturalny jogurt czy ser. Ale jest jeden złoczyn, którego musisz poznać. Nadmiar soli. Sprawia, że twoje ciało zatrzymuje płyny, które puchną i naciskają nerwy. To jak ściskanie węża ogrodowego.
Oto co robić. Stopniowo zmniejszaj sól. Twoje podniebienie przyzwyczai się w 2 tygodnie. I włącz banana do śniadania. Ma magnez, który rozluźnia mięśnie i łagodzi nacisk na nerwy. To możesz robić, oglądając telewizję, i to jedna z najskuteczniejszych metod. Każdej nocy przed snem delikatnie masuj obszary, które zwykle mrowią. Używaj opuszków palców w małych, okrągłych ruchach, jakbyś rysował monety na skórze. Zacznij od stóp, podeszwa, wierzch stopy, kostki. Jeśli ręce też drętwieją, masuj dłonie, każdy palec osobno i nadgarstki.
Ten masaż robi dwie ważne rzeczy. Poprawia lokalne krążenie i wysyła sygnały do mózgu, że wszystko w porządku z tymi obszarami. To jak dzwonienie do przyjaciela i mówienie: cześć, jestem tutaj, wszystko w porządku. Teraz nadeszła rada, którą obiecałem na początku i ma związek z twoją postawą podczas siedzenia. Większość ludzi o tym nie wie, ale istnieje nerw zwany nerwem kulszowym, który biegnie od lędźwi do palców u stóp. Kiedy siedzisz źle, naciskasz ten nerw i zgadnij co? Drętwienie w nogach i stopach. Złota zasada to stopy na podłodze, użyj podnóżka jeśli trzeba, plecy oparte o oparcie krzesła i nigdy nie zakładaj nóg na więcej niż 20 minut. Kiedy pani Róża się tego nauczyła, powiedziała mi: doktorze, dlaczego nigdy tego nie wiedziałam? Spędziłam 30 lat życia siedząc źle. Na koniec, ale może najważniejsze, jak pijesz wodę, robi całą różnicę. Nie pomaga wypicie litra wody naraz. Twoje nerki nie mogą tego przetworzyć i tylko będziesz sikał. Sekret to picie małych łyków przez cały dzień. Trzymaj buteleczkę zawsze w pobliżu i pij kilka łyków co 30 minut. I oto specjalna rada. Zacznij dzień szklanką ciepłej wody z kilkoma kroplami cytryny. To pomaga twojemu ciału lepiej wchłaniać składniki odżywcze, których potrzebują nerwy. Teraz muszę być z tobą poważny w sprawie ważnej rzeczy. Jeśli drętwienie pojawi się nagle i będzie bardzo silne, jeśli pojawi się razem ze słabością mięśni, bólem w klatce piersiowej lub trudnością w mówieniu, przerwij wszystko i natychmiast szukaj pomocy lekarskiej. To mogą być oznaki poważniejszych problemów, które wymagają pilnej uwagi. Ale dla zwykłego drętwienia, tego, które pojawia się stopniowo i jest związane z postawą lub krążeniem, te 7 strategii może działać cuda w twoim życiu. Będę z tobą szczery, nie będzie to cud z dnia na dzień. Ale jeśli zastosujesz tę strategię konsekwentnie, większość ludzi zauważa poprawę już w pierwszym tygodniu. Pani Róża, którą wspomniałem na początku, wdrożyła to wszystko 6 miesięcy temu. Dziś przysyła mi wiadomości, opowiadając o rzeczach, które potrafi robić. Doktorze, wczoraj szydełkowałam przez 2 godziny z rzędu, bez drętwienia rąk ani razu. I najlepsze ze wszystkiego, to nie był drogi lek ani skomplikowana procedura. To były proste zmiany, które włączyła do codziennego życia. Pozwól, że podzielę się kilkoma przykładami rzeczywistych ludzi, żebyś zobaczył, że to naprawdę działa. Pan Jan, lat 72, cierpiał na drętwienie stóp przez 3 lata. Stosował głównie strategię poduszki i proste ruchy. W 2 tygodnie już spał całą noc. Pani Maria, lat 65, miała ręce, które tak drętwiały, że nie mogła już robić na drutach swojej życiowej pasji. Po zastosowaniu techniki masażu i poprawy postawy wróciła do robienia na drutach normalnie w miesiąc. To są prawdziwe historie prawdziwych ludzi, takich jak ty.
Chcę, żebyś umiał jedną bardzo ważną rzecz. Mieć ponad 60 lat to nie oznacza akceptowania dyskomfortu. Zasługujesz na życie bez bólu, bez niegody, z jakością i radością. Te 7 strategii, którymi się z tobą podzieliłem, to nie teoria, to techniki przetestowane i zatwierdzone przez setki ludzi, którzy zdecydowali nie akceptować drętwienia jako normalnego dla wieku. Twoje ciało jest mądre i odporne. Nawet po dziesięcioleciach użytkowania wciąż ma fantastyczną zdolność do adaptacji i poprawy. Musisz tylko dać mu odpowiednie narzędzia. Zacznij dzisiaj. Wybierz 2 lub 3 strategie, które wydają ci się najłatwiejsze i stopniowo włączaj pozostałe. Nie musisz robić wszystkiego naraz. Pamiętaj, każda mała zmiana, którą wprowadzasz, to zwycięstwo. Każda noc, kiedy spisz bez budzenia się od mrowienia, każdy ranek, kiedy budzisz się z normalnymi rękami, to dowód, że warto dbać o siebie. Nie jesteś sam w tej podróży. Tysiące ludzi w naszym wieku odkrywają, że można żyć lepiej, z większą energią i mniejszymi niegodościami. Jeśli ten film ci pomógł, to podziel się z nim tym przyjacielem lub członkiem rodziny, który też cierpi na drętwienie. Czasami prosta informacja jak ta może zupełnie zmienić czyjeś życie. I nigdy nie zapomnaj, najlepsza faza twojego życia może zacząć się teraz. Dbaj o siebie. Zasługujesz na całe szczęście i dobrobyt.